Kolejny dzień, roztopy, jeszcze ciemno. I paskudna pogoda, pada, wieje. Muszę dzisiaj załatwić dwie sprawy, zacząć działać, bo nie może tak być. Mało czasu mi zostało do wypraw, także dzisiaj, <coughs> przepraszam, jadę do Halinowa po kantówki i po jakieś drewno konstrukcyjne do budowy kampera. Następnie jadę do Radzymina po profile stalowe, bo jest bardzo fajna, tania firma. Profile na bramę. I te dwie rzeczy chcę dzisiaj zamknąć, ponieważ teraz jest pogoda taka, że jest pięć sześć stopni w ciągu dnia. Dlatego na dniach zainstaluję Webasto w Ducato i będę już robił podłogę, kleił listwy, kantóweczki do podłogi, styrodur i mam nadzieję, że w ciągu trzech czterech dni zamknę temat podłogi, no i będę mógł się brać wreszcie za konkretną zabudowę już wnętrza. A jeszcze sobie narzuciłem pewne zadanie, które odwlekałem w nieskończoność, czyli bardzo ciekawy projekt. Bardzo ciekawy projekt, jedyny w Polsce. Będzie to rzecz, przedmiot o wadze ponad piętnastu kilogramów. Będzie to przedmiot, do którego niektóre przedmioty zbierałem przez czternaście lat. No i jest to, no chyba tak jak patrzę na ten stolik ze szpuli, na, na saunę, na różne rzeczy, to dla mnie osobiście jest to najfajniejszy projekt, jaki zrobiłem kiedykolwiek w życiu. Jest to projekt, który jak ktoś już go kupi, to będzie miał jedyny taki, nikt nie będzie miał podobnego, nawet zbliżonego do tego produktu. No i będzie tak niesamowicie fajny, że każda osoba, która przyjdzie do tej osoby do domu, będzie się przyglądała i to nie minutę, dwie, możecie mi wierzyć. To będzie produkt, który wystawię na licytację na Allegro. Sprzedaż będzie normalnie na fakturę imienną lub na firmę i to będzie oficjalnie mój pierwszy produkt wypuszczony w firmie Pasjan. Jeżeli się spodoba, przyjmie, to po tym sezonie poszukiwań powstanie drugi projekt tego typu. Ale to w następnych odcinkach. Myślę, że film z tego projektu będzie raz, dwa. No kurde, spróbuję pod koniec stycznia, ale nie obiecuję. Bramę zmierzyłem, będę potrzebował przęsła trzymetrowe. Dlatego jedno przęsło to jest trzy metry, sześć metrów, półtorej, półtorej, to mamy dziewięć metrów. Razy dwa to mamy osiemnaście metrów, plus jak tu będzie, wiecie, półtorej metra, to jeszcze tutaj musi być półtorej i tu będą zawiasy, czyli jeszcze trzy, czyli dwadzieścia jeden metrów profila muszę kupić. I to będzie ramka, a później zastanowię się, co dać w ramkę tutaj jako przęsła, no nie? No dobrze, panie Ducato, odpalisz ładnie, czy bardzo ładnie?
Elegancko. Szybkie nadanie paczki i dalej w trasę. No dobrze, mam jakąś godzinkę na skład drewna, także pokażę wam, jakie kantóweczki wybrałem do kampera. Ale pogoda paskudna dzisiaj. I w dniu dzisiejszym oficjalnie zrobię Ducato pierwszy tysiąc kilometrów. Jeszcze dwieście czterdzieści dziewięć i przejadę tyle co Doblo. Dobrze, z tej soli się obmyję, bo w najbliższym czasie praktycznie nie będę jeździł, tylko już się wezmę za podłogę. Także w sumie ta pogoda nie taka zła. Już jestem na składzie drewna, e, już wszystko zamówiłem, zaraz odbieram i wam powiem, jaka cena za ile czego. No i dobra, mogę polecić Wielgolas, e, a bo to jest inny adres, Wielgolas Brzeziński. Tutaj mamy skład drewna, Alga Wood się nazywa. I teraz tak, y, takie listewki podłogowe, w sensie listewki, kantóweczki trzydzieści dwa na trzydzieści dwa ze świerku, złoty pięćdziesiąt pięć za metr. Zobaczcie, za sześćdziesiąt metrów zapłaciłem dziewięćdziesiąt trzy złote. E, tutaj zamówiłem drewno konstrukcyjne szesnaście metrów, sto dwadzieścia złotych. I świerk sześć metrów na sufit, no bo chcę mieć świerkowy sufit. I tak naprawdę całe drewno, które potrzebuję do kampera, trzysta sześćdziesiąt siedem złotych. Także no ekstra. Dobra, wszystkie dre-, całe drewno mam. Teraz trzydzieści trzy kilometry do składu stali. No i kolejna świetna firma. Profil czterdzieści na czterdzieści na dwa. E, w sumie dwadzieścia jeden metrów kwadrato-, e, kwadratowych, dwadzieścia jeden metrów bieżących, dwieście osiemdziesiąt siedem osiemnaście. No i Radzymin Staldom, też fajna firma z polecenia znajomego. Po wymianie oleju w skrzyni po prostu skrzynia pracuje ekstra, a opony te Hankooka po prostu przyczepność nieziemska. Mega. Może będzie słuch-, słychać? Nie, to z tyłu, ale te belki. O, słyszeliście? Z przodu jakby czasa... O, teraz znowu. Jak najadę na jakąś dziurę, to słychać takie walnięcie, nie? Nie wiem, co tam trzeba będzie sprawdzić przed wyjazdem. Dobra, turbinka niech chwi-, niech chwilę ostygnie i zobaczmy, ile średnio zużyłem paliwa. osiem i jeden. osiem i jeden przy takiej normalnej jeździe w miarę spokojnej, ale czasami były przyspieszenia. Także no mówię, jak z zabudową ze wszystkim by mi palił dziewięć, no to będzie spoko. Fiat i jego brat. Dobra, pokazuję wam, moi drodzy, wszystkie zakupy. Nie wiem, czy to zamykałem, czy nie. Tak, zamknąłem, bo w Biedronce jeszcze byłem na zakupach.
Tak to wygląda. Kantóweczki świerkowe. Jednak mówię, dobra, niech będą nowe, a co? Tutaj mam drewno konstrukcyjne i prawdopodobnie z tego drewna zrobię łóżeczko, bo jest bardziej sztywne, takie bardziej wytrzymałe. I tutaj mam szalówkę yy, z taką podbitkę, można powiedzieć, nie szalówkę nawet, ze świerków, która pójdzie na sufit busa. No a tutaj profile z przeznaczeniem na budowę bramy i dzisiaj się chyba za, zabiorę już za budowanie bramy, bo chcę niebawem wjechać do Ducato i już na spokojnie sobie tutaj robić. Także jak zrobię bramę, no to wjeżdżam. Na dniach będę instalował Webasto w busie. No i tutaj wszystkie prace będą wykonywane tak, żeby no już do końca stycznia, żeby już zamknąć przynajmniej podłogę. Wstawiłem chlebek z serem na szybką przekąskę. No i jest godzina dwunasta dwadzieścia pięć, także szybko pozałatwiałem sprawy i zdążę dzisiaj pospawać bez problemu to, co mam pospawać. No dobrze, tutaj mam te dwa profile trzymetrowe i pierwszy krok, przycięcie ich na pół. Przycięcie ich na pół, a pogoda do pracy jest <laughs> najgorsza z najgorszych. Dobra, jak widzicie, przyciąłem. Na działce uzyskać taką dokładność jest ciężko, tnąc w ten sposób, dlatego musiałem kilka poprawek. Nie ukrywam, że nie wyszło za pierwszym razem, ale dobra. Mam już profile przygotowane, idę po zawiasy. Tak to będzie wyglądało. Zastanawiam się, na jakiej, jaką odległość dać zawiasów od krańców tych, e, tych wiecie, profili. I nie wiem, myślę, że dziesięć centymetrów będzie ok. Ja się nie znam, także robię tak jak czuję. Tutaj co ważnego. Ważne jest to, żeby się nie walnąć, czyli, czyli po prostu, żeby obydwa zawiasy w tym, w tym samym kierunku były, prawda? No taka niby prosta rzecz, ale przy pośpiechu można by się pomylić. No i żeby się też nie walnąć, którą część do którego trzeba przykręcić, yy, przykręcić, przyspawać, nie? Czyli ten spawam do tego, ten do tego. I tutaj no lepiej się nie pomylić. No i fajnie. Biorę się za to, no bo kiedy jak nie teraz. No jak na złość po chwili się skończył drut, ale już wymieniłem, także zaraz biorę się dalej do pracy.
Pierwsze skończone, ale zeszło się z tym więcej czasu niż przypuszczałem. Biorę się za drugie. A, i podziękowania dla widza Łukasza, bo od tego widza dostałem te zawiasy toczone, także dzięki, dzięki Łukasz. Niestety zaczęło padać, dlatego ten jeden element sobie tutaj przyniosłem. No i na razie przerwa, aż przestanie lać. No dobrze, dzisiaj malutki sprawdzian. trzydzieści kilogramów, tym razem inny gryf. Chcę zobaczyć na barki. Było dwanaście powtórzeń jakieś dwa tygodnie temu i zobaczę, czy dołożę może jedno, czy, czy nie dołożę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Dobrze. Dobrze, dobrze. Nie wiem, czy to kwestia, że krótszy gryf, lepsza stabilizacja. No ale o pięć powtórzeń poprawiłem wynik, także git. Somewhere in my heart in ancient time I wandered. Though these valleys I have climbed among these hills, faces from a past I'm haunted by their memories. Lives and loves I've lost, I feel it in me still. New ground far as I can see, new ground underneath my feet. Stranger in a stranger's land, new chance to know who I am, if I have the strength to begin again.
No, dzisiaj jest power w głosie. <laughs> Z GoPro wkładam do takiego czytnika kart micro S D, podłączam do telefonu, no i czasami tak wystąpił problem z dysku U S B, pojawia mi się to czasami dwa trzy razy po podłączeniu, no ale w końcu załapuję. Nie wiem, o co chodzi, nie znam się. Na górę poszedłem, bo nie mam jak się ruszyć, jest tyle drewno leży w salonie, kantówki, rzeczy do busa, jest tego tyle, że po prostu masakra. Już mi zostało niewiele rzeczy do kupienia do wyjazdu do Włoch. Już wiem, że oficjalnie nie będę czekał do kwietnia z tego względu, że po prostu i tak nie będę miał finansów, żeby zrealizować zabudowę, jaką chciałem. Czyli mówię o takich, znaczy finansów. Chodzi o te dodatkowe rzeczy, czyli okno boczne na drzwiach przesuwnych zostaje odłożone na później. Ładowarka D C D C zostanie odłożona na później. Teraz mam większość takich niezbędnych. Jeszcze mi zostało tylko kupić stulitrowy zbiornik na wodę, kupić ogrzewacz gazowy do wody, przepływowy taki bojlerek, kupić zaciskarkę do tych konektorów, żeby z tego kabla wykonać połączenie akumulatorów LiFePO cztery. Dwie śrubki, bo są za krótkie też do akumulatorów. I co tam jeszcze muszę kupić? No w zasadzie, w zasadzie większość rzeczy mam. Już zamówiłem sky tapicerski i klej taki do, ta, do tapicerki bardzo dobry, mocny. I w, zrobię coś takiego. Nie wiem jeszcze, jak będą wyglądały ściany w przedziale tym kuchnia prysznic, ale na pewno w przedziale tam, gdzie będzie łóżko, wykorzystam ten y, poliwęglan chyba komorowy. To nie jest poliwęglan, tylko to jest P C V po prostu takie y, P C V albo... No pisaliście, ja zapominam, zapominam takich rzeczy, ale wykorzystam taką płytę i ona, jak powiedzmy, jak tu jest miejsce na łóżko, to po prostu jak już będę wiedział, jak będzie łóżko wyglądało, to w tej płycie wytnę miejsce na belkę, która będzie przykręcona, nitonakrętki będą i śruby na tą belkę konstrukcyjną łóżka i cała ta płyta pójdzie po prostu na bok auta, obita pięknym skajem tapicerskim. Wykonam takie obicie w kolorze brązowym, bo bardzo mi się taki kolor podoba, że myślałem czarny jak w grobowcu, biały będzie się brudziło, a brązowy to jest taki fajny, klimatyczny, szczególnie że na suficie będzie jasne drewno. Myślę, że będzie się w miarę ładnie komponowało, więc tak te płyty będą obite i płyty na drzwi. Na koniec na drzwi pójdzie ten, ten filc taki samoprzylepny, szary.
No i co? W zasadzie, w zasadzie tyle. Ja już zaczynam na grubo robić busa, bo wracając do tego planu, ponieważ te rzeczy, wszystko kosztuje tyle, że no nie ukrywam, nie jestem w stanie zrobić tak jak chciałem wszystko na już, a i tak tych rzeczy naprawdę udało się załatwić multum. Dlatego pomyślałem, że pojadę po prostu marzec, kwiecień, zobaczę, którego marca będzie wyjazd, jak już zrobię zabudowę taką podstawową. Pojadę do Włoch na miesiąc na nurkowanie, możliwe, że się spotkam z El Piratą Kroatą. I tutaj oficjalnie El Pirata nurkuje we Włoszech, to jest już sprawdzone i no po prostu morze w każdym nadmorskim, to znaczy w każdej nadmorskiej miejscowości, w, po prostu tak jak nad polskim morzem. Wyobraźcie sobie Władysławowo, tylko Włochy, różne państwa, narodowości i po sezonie wchodzicie, przemieli, odkryje się dno macierzyste i jednego dnia El Pirata potrafi sto gram złota wyciągnąć. Ja nie wiem, ile wyciągnę, może nic nie znajdę, ale jeżeli poświęcę miesiąc i wpadłoby parę rzeczy, no to wracam do Polski, kupuję brakujące elementy, robię przez tydzień w Polsce busa i potem dalsza wyprawa zgodnie z planem Szwecja, Norwegia, Finlandia. Tyle, kochani, nie przedłużam. Następne odcinki będą już typowo z budowy, no bo muszę się pozbyć tych rzeczy trochę, mam za dużo już mnie, no zaczyna to męczyć, że po prostu zawalony cały salon, rzeczy, wszystko porozwalane. Eee, także biorę się konkretnie za zabudowę busa i widzimy się w kolejnym odcinku. Też będziecie mieli dużo do śmiechu, bo jak nowy kanał otworzę w języku angielskim, no to mój angielski nie jest perfekcyjny, dlatego <laughs> dużo widzów będzie miało niezły ubaw. Także no fajnie, fajnie, że do obiadku <laughs> będzie Halina, patrz jak powiedział, nie? <laughs> Dobrze, kochani. Dzięki za wytrwanie, jak się podobało, zostawcie subskrypcję. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć.